Hej, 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 witajcie ziomeczki, z tej strony po raz kolejny Steve, a to jest kolejny odcinek z naszego Hexxita i tak, yy, dzisiaj zajmiemy się tym statkiem, czekajcie, gdzie ten statek, o tutaj jest, tak więc dzisiaj zajmiemy się tym statkiem piratów, zobaczymy, yy, co ciekawego tam uda nam się znaleźć, ale tak, na samym wstępie pokażę wam, co właściwie udało mi się tutaj zrobić, ponieważ w końcu ruszyłem dupę, że tak powiem, yy, i tutaj troszeczkę z-, rozbudowałem swój domek, ale pierw zaczniemy od tej oto takiej, można powiedzieć, stodoły, która jest, jeszcze nie jest dokończona. Yy, tak więc tutaj będę trzymał swoje chocobo. Yy, I tak, tutaj w ogóle tej ściany nie będzie, na razie to zrobiłem, żeby te chocobo mi nie wychodziły i żeby tam jakieś zombiaki nie właziły, yy, i ich nie zabijały, tak więc tak na razie zrobiłem. I udało mi się znaleźć czerwonego chocobo. Jej! Tak, akurat mi się poszczęściło i znalazłem czerwonego chocobo. Tak więc później wam go jeszcze pokażę, jak y, ubiorę swoje buciki, to tam skoczę i wam pokażę, ale okej. Tak więc przejdźmy do domku. <clears throat> Okej, tak więc zaczynając mamy tutaj taki ganek, można powiedzieć. Y, I tutaj dałem dwie lampy oraz słoneczniki po bokach i myślę, że to dosyć fajnie wygląda. I może przejdźmy do środka. Tada! Tak wygląda mój domek w środku. W końcu ru-, ruszyłem dupę i, y, tutaj zrobiłem podłogę do końca. Tak więc tutaj są moje, tutaj jest łóżeczko, tutaj, y, są, y, półki na książki, tutaj jedną książkę już dla picu tak dałem, żeby sobie była. Y, tutaj stoliczek, myślę, że dosyć fajnie to też wygląda tak, y, na tle okna. Y, tutaj mój wieszak na moją zbroję. Tam jeden użytkownik mi pomógł, y, powiedział, do czego armor stand służy. Y, tutaj mamy, y, electric staffy, które wykorzystam, żeby do naszego statku się przemieścić. Tutaj wezmę też, y, Walker Sworda, którego wydropiłem chyba, jak dobrze pamiętam, to z tej fortecy. Możecie sobie, jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinku, to możecie sobie tam zobaczyć. Okej, i tak, tutaj zrobiłem podziemne, y, wejście do mojego, y, schowka, tak, czyli tutaj jest ten schowek, który wcześniej już widzieliście. Y, tutaj jest fajny obraz, fajnie w ogóle właśnie na tym teksturpaku obrazy wyglądają. Y, epicko się to prezentuje. Y, i tutaj jest mój ten schowek, czyli tutaj już trzymam te wszystkie graty, stąd już nic nie będę brał, ponieważ sobie przygotowałem tam, chyba że wezmę sobie strzały. Tak, muszę mieć do łuku przecież właśnie. I wezmę sobie healing staffa. Jeszcze mam gdzieś strzały, czy nie mam strzał? Już chyba nie mam nigdzie więcej strzał. Dobra, no to idziemy dalej. Jeszcze siekierę może wezmę. Bo jako że to statek będzie, to tam będzie drewniane wszystko, to trzeba będzie trochę porozpierniczać im tam. Dobra, czekajcie, pozwólcie, że się prześpię. No, śpi. Okej, i zaraz pokażę wam resztę domku. Właściwie to to w sumie, w sumie już wszystko, tylko tutaj jeszcze dałem... Yy, tutaj to wiadomo, nie? Kowadło, piecyk, crafting table, enchanting table i tu kolejny obraz, tak więc tak jak mówię, fajnie właśnie te obrazy na tekstur packu wyglądają, kurde. Epicko się to prezentuje, dobra. Tak więc idziemy dalej. Tutaj w ogóle wyburzyłem, yy, tutaj była ta, ta taka ruina, to to wyburzyłem i tutaj było od zasrania rybików cukrowych. Tutaj jeszcze tam gdzieś mi ruiny zostały chyba, włożyłem je do tej skrzynki.
<clears throat> Tutaj chyba mam. <clears throat> O, tutaj mam te y, cobblestone'y. <clears throat> I gdzieś tu rybika cukrowego słyszę. Ale dobra, nieważne, idziemy. Gdzieś tu jest rybik, bo go słyszę. Tu jest skubany, tak jest, tak jak mówię, rybików od zasrania tam było. A siekierą cię zabije, zbagowany. Ty patrzcie. Zbagowany rybik. Dobra, leży. Okej. Teraz stąd wyskoczyć bez swoich cloud, cloud bootsów. Dobra, udało się, okej. Tak więc zburzyłem właśnie tą ruinę, tam było od zasrania tych rybi rybików cukrowych, ale jakoś się udało. Yy, I tutaj jeszcze będę musiał to ziemią zrobić i do końca to wykończyć i rozwalić. Ale to się <clears throat> kiedyś tam zrobi. <clears throat> Okej, ale mnie chrypa wzięła. Dobra, tak więc idziemy po moją zbroję i lecimy do naszego statku. Tarą. Biorę electric staffy. Ten cobblestone'a, cobblestone mogę schować. Tu sobie dam mieczyk, tutaj electric staffy. Yy, i zbroję ubieramy. Tak więc zbroję mam naprawdę dobrą, teraz troszeczkę tutaj yy, będę miótł, można powiedzieć, i idziemy. Mam tylko trzydzieści sześć strzał, może wylecą tutaj z tego. O, są strzały. Tarą! Dwie strzały zawsze coś tam, widzę kolejny yy, ten. Kolejne te krzaczki. Kurde, mam jakieś jedzenie, mam siedemnaście jabłuszek, to powinno wystarczyć. Chyba że świnki zabiję, ale dobra, nieważne, okej. Okay. Czekajcie, zjem sobie jabłka. Jabłka sobie zjem. Okej, i idziemy do naszego statku. Czekajcie, muszę to w tą stronę jakoś jest. Tak, to jest w tą stronę. Okej, tak więc electric staff w dłonie i lecimy. Tom, torom, to, toro, tom, tom. Tam trochę szybko się kończy ten electric staff i to jest troszeczkę denerwujące, ale da się znieść. Dobra. Okej, teraz najgorszy kawałek, bo trzeba będzie wodą zapierdzielać. No dobra, damy radę chyba, co nie? Nie ma dźwięku. A! Zniszczył się! A! Czanki się nie doczytały. Doczytywać się! Wow, what the fuck? Jakiego, jakąś ścinkę złapałem, ale okej. O dobra, już widać małe statki i tam dalej będzie ten duży statek. Tak więc lecimy do niego. Chcę, żeby jeszcze na powrót mi ten electric staff został, ale z tego co widzę, to raczej nie. Okej, te statki sobie też możemy w sumie przeeksplorować. Zabijemy ich z mojego rewolwera. Co mi tam? Tutaj chyba są tylko trzy, trzy, trzech piratów. O, mhm, na pewno. Widzę, że tutaj też jest hardcore. Cześć piraci! Macie z mojego Legia Boa. Poszli za burtę.
Dobra, nie ma piratów. Gdzie wy macie spawnera? Chyba nie macie spawnera, co? Nie mają spawnera, okej. E, no nic tu nie mieliście, chłopaki. O, tutaj mają jakieś itemki, chociaż z nich coś wyleciało. O, patrzcie, mają łódkę. To polecimy sobie łódką, to znaczy polecimy, poje-, popłyniemy sobie łódką do tego dużego statku. Albo zanim to jeszcze do tego drugiego małego tam po drugiej stronie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mój rewolwer tutaj będzie działał zaraz, kurde. Tu jest chyba spawner. O fuck. One się spawnią, tak widzę, po prostu same. Patrzcie, jaki gnój. Jaki gnój. O fuck, mają te. A, mają łodzie, kurde. A! Co one przyciągają, czy co? Nie chciałbym stracić tych itemków dobrych, które teraz mam. Tam jakiś lepszy był. Czemu on to odbija? Czemu ty to odbijasz? Dobra, leżą, okej. Tam jeszcze jeden. Kurde, dostałem jakąś trutkę w ogóle. Fajnie wygląda ta moja postać w tej zbroi. Cześć, kolego. Coś ci się zbagowało trochę. Dobra, już cię nie ma. Okej, jak to teraz wbić? W sumie to tutaj chyba nic nie ma. Dobra, odpuścimy to sobie. Idziemy na duży statek. Ciak, ciak, ciak. Trzeba tutaj na górę im wbić. O, dobra, okej. Od góry ich zaatakujemy. Tu jest boss, kurde. Dobra. A co mi tam? Pierw bossa zabijemy. No chodź po drabince. Umiesz wchodzić po drabinie, bossie? Czekajcie, tak go zabijemy. Wow, ale on ma życia, kurde. Haha. Co za głupi boss. Patrzcie. O fa... O, ty, dziadzie! Jak on się tu teleportnął? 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 Teleportnął się tu. Co za gnój, co za gnój. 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 Chyba nie wyjdzie, wyjdzie. O, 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 żyje. Mam nadzieję, że mu się życie nie zregeneruje. Ja pierdykam, co za gnój. Widzieliście go? Jaki skubany. Ops. Gdzie on jest? Nie gadajcie, że go nie ma już. Nie no, bez... O, chyba jest jednak.
Muszę sobie... O, nie! O fuck! Nie, bo mi się skończy zaraz mój electric staff. Dlaczego? Kurde. Czekajcie, ile ja mam? Zaraz mi się skończy. Ale pierw bossa zabijemy, to już później będzie gładko. A on, on tam zaraz umrze. Tylko że jak ja tam teraz wbiję, kurde. Ha. Mamy problem. No właśnie. Ajajaj. Zrobię to inaczej. Kurde, no on red, on red H P już tam ma. Trzeba go tam dojechać. Tak myślę, czy nie wrócić i zrobić sobie electric staffy jeszcze. Chyba wrócę i zrobię sobie więcej electric staffów. Fuck, jeszcze tutaj wyłażą. Co jest T N T w ogóle? Może by takie wysadzić. Wiecie co? Yy, wrócę do was za chwilę. Wezmę sobie, wrócę do naszego domku, zrobię sobie electric staffy i szybko tego bossa zniszczę. Tak więc yy, wracam do was za chwilę. Okej, tak więc jestem z powro-, z powrotem i zrobiłem sobie dwa kolejne electric staffy, tylko że widzę, że zaraz znowu mi się skończą. Yy, I mogłem w sumie zrobić ich więcej, ale nie miałem już tej yy, esencji elektrycznej, kurde. Ej, no bez jaj, bo mi się znowu skończył już jeden. Dawaj, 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 chociaż żeby tutaj... Dobra, udało się. Gdzie ten boss? Mam nadzieję, że mu się życie nie zregenerowało, co? Hej! O, o jakie itemki, o kurde! Dobra, kradniemy mu itemków, skoro go nie ma. Itemki mu kradniemy, nie ma bossa. Kurde, nie wziąłem back... backpacka. Coś tu słyszałem. Nie zabrałem ze sobą backpacka. O, Cloud Bootsy. O, Fire Esencja. O, Cloud Bootsy się przydadzą. O, jakie item... E, tam w sumie. A zawsze się przyda do czegoś. Tylko za co? To, to niech będzie. I tak mam lepsze. I lepszą zbroję. O, jest backpack. Nice, pięknie. Dobra, to chowamy wszystko do mojego backpacka. A gdzie ten boss, to ja nie wiem. Walić bossa, ważne, że itemki są. Ale i tak zaraz jeszcze tutaj ich pozabijamy. O, Dark Stuff. Nice. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Dobra, to wszystko tu pochowamy. I gdzieś tutaj jeszcze był... Tutaj już nie ma, kurde. O, tu jeszcze mam jakieś itemki. Ale chcę bossa zabić, bez jaj. Kurde, dajcie mi bossa. Gdzie jest boss? Gdzie są wszystkie... Gdzie są wszystkie skrzynki?
What the fuck, się coś zbagowało, czy co? Gdzie są wszystkie potwory? Hello! O, jest boss. Ale gdzie reszta... Gdzie reszta tych? Gdzie ten boss? Kurde. O, porespiły się. What the fuck? Dopiero się porespiły, super, przy bossie jeszcze na dodatek. Nie ma bicia mnie. Kurde. Ginąć! Ginąć! Gdzie ja wpadłem? Kurde, jakiś krater, czy co to jest? A! O, udało się. Dobra, żyję. Żyję. Tam jest boss. Boss wpadł do tej dziury. Najgorsze jest to, że on się potrafi teleportować. Fuck, bo mnie znowu wepchają. O, jest boss. dwanaście H P ma. jedenaście H P. O, to, to. Jest, zabiłem bossa, jakiś mieczyk wyleciał. Ninja Dagger! Jej, pięknie, epicko. Mamy Ninja Daggera jakiegoś. Kurde, jest tu gdzieś łóżko, bym się tu przespał u nich. W ogóle gdzieś tu chyba miałem łóżko, co? Nie, nie miałem. Dobra. Zabijemy ich tu wszystkich do końca. Ja już myślałem, że się coś zbagowało. Fuck, on ma broń. Też mam taki rewolwer. Masz. O fuck, nie mam tych, nie mam yy, naboi już, naprawdę. Skończyły mi się. Aha, bo to chyba musi być... Muszą być wyjęte, tak? A widzicie. O, ty. Masz tam. Masz. Łapaj. Dobra, leżysz. Okej, tu jeszcze pewnie będą jakieś itemki. Czekajcie, z, zabi- u, u, tu, te, założę sobie ten yy, Ninja Daggera. O, pochodnie, oświetlimy sobie. Gdzieś tu słyszę, coś człapie do mnie. Tu nic ciekawego. O, strzały się przydadzą. Kurde, szkoda, że nie mogłem zrobić więcej tych electric staffów. Tak to bym jeszcze miał na powrót, a Teredu musiał zapierdzielać. O, widzę, że dobre itemki tu są. O! Znowu armor standa mam. dziesięć pochodni. Wow, widzę, że opłaca się robić te, te, te pirackie statki przechodzić. O, obraz. Czekajcie, będę miał obraz. Haha. Kolejny obraz do mojego domku i gdzieś tu się u góry dobija, bo słyszę. Dobra. Idziemy zobaczyć na górę. Co tutaj się takiego dobija. A tych piratów było więcej, kurde. Ich tu jakoś teraz mało. O, tu są dwa, widzę. Się zrespiły. Trzy nawet. O, a, ale słaby. Słaby jest ten sort. Znaczy ten dagger. O, widzę, że to jest dobre. I to mi chyba życie daje, tak? Ich, czy jakoś tak. Dobra. Wszystkich zabiję.
Spadać ode mnie. Spadać. Ciach, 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 ciach. Dobra, leżą. Jeszcze ten. Ten najsilniejszy. Tego najsilniejszego. Ciebie też. I tego, tego. Do, do, do. Dobra, leży, okej. O, nice! Elektryczną esencję mam znowu. Naprawdę, opłaca się robić te electric staffy. To jest, kurde, piękne tutaj. Dobra, idziemy na górę zobaczyć i kończymy. A, mam swój elekt... ale nie, bo chcę na powrót mieć jeszcze. No dobra, no to zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Hm, nic tutaj nie ma. Super. I ją. Pedą. Tutaj chyba nie byłem na dole. Tutaj był boss, jak się nie mylę gdzieś. Kurde, co tutaj jest w ogóle? O, tu są te armaty. Strzelimy sobie? O fuck, mam nadzieję, że to poleci normalnie. O fuck. O, poleciało chyba. Gdzieś tu coś się dobija, bo słyszę cały czas. O fuck. Fuck, fuck, fuck. Zombie i coś tam jeszcze jest dziwnego. Pirat i tam jeszcze jakiś był lepszy. To tych sobie zabiję normalnie, a tam idzie boss. No właśnie, o tym mówiłem. Tam z tyłu jest boss. Czekajcie, pierw te strzela do mnie. O, zabił swojego. Też mam broń. Te mini bossy są gorsze jak te bossy, kurde, naprawdę. Bo jak się do niego podejdzie, to on wtedy zabiera broń. O, tutaj gdzieś w celach siedzi. A, masz. Gdzie jest mój sort? Ten sort jest lepszy. Dobra, masz z łuku. Ile ty masz tam jeszcze życia? Jeszcze połowa ponad. To znaczy nie połowa. Mam nadzieję, że naboje z niego mi do broni wylecą. O, leży. Coś z ciebie wyleciało. Marchewka, naprawdę. O kurde, zombie. Hello, mister Zombie. Coś, coś jeszcze? Nie, okej. Było coś tu? Chyba nie. Gdzieś coś tu człapie znowu, bo słyszę. Ale czekajcie, zanim to ja sobie zjem tą marchewkę, bo w sumie to... Jestem na głodzie. Zombie kolejny. Kurde, i kolejny pirat. O, cześć, hello creeper. O, dobra, wysadził tutaj. O fuck, tam T N T było, dobrze, że nie trafił. Kurde, jeszcze by aktywował to T N T, by było po mnie. To jakaś pułapka, widzę, że drzwi pułapka. Kurde, pirat. Dobra. Wiesz co, wbiję do ciebie w taki nietypowy sposób. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz, tylko nie mam za bardzo jak do ciebie wbić. Kurde, ginąć, ginąć. Paskudy. Kurde, ile tego tu jest?
Dawać mi naboje do mojego rewolwera. Kurde. A, jeszcze nie. O, o, jedno serduszko, jedno serduszko. Fuck, bo mnie zaraz jeszcze ściągną z broni. Na odległość mają przecież. Kurde. No chodź, come on. Come on. Aha, mam cię. Aha, aha, fuck. Hello. Dobra, leżysz, piracie. Fajnie, że z nich te esencje wylatują. Czemu ja drzwi za sobą zamykam? Kurde. Dobra, to są te najsłabsze. Tu jest jeszcze gdzieś, o, tutaj. Ale skąd ich tyle tam wyleciało, kurde? Mi się, mi się wydaje, że dlatego, że otworzyłem te drzwi pułapkę. Kurde, bym do ciebie wbił, ale nie mam jak. Chyba że mam tutaj kilof, czy nie mam kilofa? Ha, nie mam kilofa. A tu mam jeszcze electric staffa. Kurde, zabiję cię tak. Mhm, na pewno. Dobra, niech sobie tam siedzi zresztą. Po co mam go zabijać? Idziemy zobaczyć tutaj. Dalej, dalej na dół, skąd ich tu tyle wylazło, kurde. O, tu się działo. O, dalej siedzą, patrzcie. Tu jeszcze dwa są. Dobra, z dwoma już nie będzie raczej takiego problemu. Dobrze, że od góry robiłem ten statek, yy, go ten eksplorowałem, bo pierw zabiłem bossa. Już miałem gwarancję, że później pójdzie dosyć łatwo, jak się bossa zabiło. Troszeczkę zniszczyłem system. Oni myśleli, że będę to od dołu robił. Ale ja swoim electric staffem od góry im wbiłem. Tu T N T, naprawdę, te T N T jest podejrzane, idę stąd, bo to zaraz wybuchnie, coś czuję. Dobra, tam i tak już chyba nic nie było. Dobra, ziomeczki, tak więc w sumie to by było na tyle w tym materiale. My z tym panem piratem się z wami żegnamy. Pożegnaj się, gnoju. Tak. E, do, do usłyszenia. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. E, e, i zostawicie polskiemu Steve'owi łapkę w górę, chociaż i tak ma wyłączone oceny na filmie. E, ale mam nadzieję, że zostawicie mu łapkę w górę. Okej, tak więc ziomeczki, mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia. Hej! Du, du.